Halo, halo, widzimy się w kolejnym odcinku z League Legends. Zagramy sobie dzisiaj Władimirem. Pod full A P na midzie. Mamy ten super skin, najładniejszy, chyba najdroższy do Vladimira. Stary już w sumie, nie? Stary, ale dalej trzyma poziom. On ma chyba z tego, co kojarzę, ma jedną z lepszych animacji śmierci, że on tak robi i tak się zapada. Tego nie, nie usłyszycie niestety w tej gierce, tego odgłosu śmierci, bo ja nie umieram po prostu. <laughs> Ale nie, Wład jest ogólnie teraz mega silny moim zdaniem, ale głównie na topie. Na midzie niestety już trochę wypadł do lamusa, bo jest więcej pików, moim zdaniem tak jest, bo też nie wiem dlaczego, ale moim zdaniem jest więcej pików, które mogą go, mogą go zniszczyć, że tak powiem. Mógł kółkować na ślepo w ten krzak. Nie byłoby takie głupie. A na topie on ma taką oazę spokoju swoją, wiecie, nic go tam nie, nie tyka. Zwardujcie piksela junglerowi, bo to zawsze pomaga, bo wiadomo wtedy, który krab jest wolny, że tak powiem. A na midzie też da radę. Mam nadzieję, że nie słychać, bo słyszę, słyszę, że golarka jest w ruchu i pewnie mój brat jaja goli. Nie wiem, co on od trzynastej może golić, ale no. Także jak wyciszę to. Nie no, pewnie nie słychać, ale no trochę głośno to słyszę. Nawal kozika. Co do runek, to oczywiście gramy mana, tego nie, nie ma na Flowbanda, tylko oczywiście Phase Rusha, czyli przyspieszenie na trzech spelach. Nimbusa, C D R-y, Gathering Storm, drugie drzewko, C D R-y i boot. Taki standard. Illy oczywiście mamy średniawkę, ale mamy fajną linię, bo możemy zbierać na ryj tak naprawdę i, i nic z tego. Znaczy możemy zbierać na ryj, no nie tracimy na tym nic, a i tak mamy dobre trady, na przykład teraz go wyssę. I wiecie, Vladimir coś takiego bierze na klatę spokojnie. Oni mają Panteona, to trzeba uważać. Nie mam pula jeszcze. On ma barierę, dobra. To go ciężko będzie zabić. Zerką naj, naj, najpewniej. Bierzemy pula. No i wiecie, ten Vladimir potem może zrobić jeden v dziewięć po prostu. To mi się w nim podoba. Że może sam teamfight wygrać bez problemu, dobrą erką, dobrym wjazdem. Ciężko go zabić, ma tego pula. O. Niech ci będzie. O. Nie zdążyłem wyssać. Dawaj kraba robię, no ale jakby podeszła szybciej, to byśmy mogli spróbować po porobić, ale widzieli to chyba. Bo potem się wycofał. No ale spoko, ganka przeżyłem, dalej tej presji robi. Mi się zaraz mana skończy, on nie ma T P K, więc nie będziemy mieć jak tego wave'a odpuszować. Jak widzicie, H P nie tracę.
To trochę minionów, no. Miniony są na równo, jak tego dobije range'a. Bo trochę psuje te miniony niestety. Pierwsza gierka moja dzisiaj, muszę się wczuć. Też tak macie, że w pierwszej grze nie zawsze C S-owanie idzie wam super? Jak nad tym myślałem, nie wiem, czy właśnie pierwszą grę do dżungli nie iść zawsze teraz. W danym dniu. Bo ja coś takiego mam, że muszę po prostu ciało przyzwyczaić, przynajmniej dłoń. Widzicie, cały czas full H P stoję na tej linii. Myślę, że w następnym pulu mogę go spróbować zabić. Teraz. Dobra, tura pękła po prostu na tym. No to w sumie to parę razy mnie tak Vladimir właśnie tym zaskoczył, no bo to jest te czerwone wzmocnienie z Q, które zadaje chore obrażenia plus S flashem i Ignite, no i to może zabić, to bije dużo obrażeń bardzo. Ja nie jestem jakimś bogiem Vladimira, ale widzicie, że to nie jest nic skomplikowanego. Trzeba mieć, myślę, że cierpliwość jest największą zaletą tej postaci. Nie dam rady pula, lepiej cofnijmy sobie. Protobelcik oczywiście pierwszy item, bo to jest stworzony przedmiot dla Vladimira moim zdaniem. Daje mu oczywiście dwa najważniejsze współczynniki statystyki, które Vladimir potrzebuje, czyli A P, bo z A P mamy H P dzięki pasywce i H P, bo dzięki H P mamy A P, no. Co tu dużo mówić. I jeszcze sobie weźcie, weźcie sobie C D R-y, moim zdaniem dobrze jest brać C D R-y z tutaj, z tych runek, tych takich, co macie do wyboru. Bierzcie C D R-y, A D i potem armor albo resist, albo H P, jak nie wiecie na, nie wiecie na co gracie. Jest bardzo dobry start dla mnie. Znaczy Vel'Koz też jest fajny w lecie, potem jakimś laserem może wykarować teamfightcik, nie? Ale najważniejsze jest ciągłe ssanie. A. Myślałem, że nie flesznie szybko. Uderzyło go ta R K przynajmniej? Nie, nawet go nie uderzyła, to tragedia, przynajmniej nie wyleczyłem. No nie ma fleszyka, no. Konrad bije szóstkę, to jest po nich.
Ciągłość ssania musi być zachowana. No, że ciastek nie wziął. Widzicie, on mi, on mi trafi trzy spele, ja go trafię jednym tym Q, ale i tak wygrywam, no bo ja się leczę cały czas. Nie, dobra, sorry. <laughs> Tak to jest, jak od, odciągacie rękę z klawiatury. Dobra, to muszę zagrać safe przez ten błąd, bo on, on to wie, że ja nie mam tego pula i on mnie może naskombić. Nie wiem, to jest, nie mam nic, kolego. Jeszcze gram na maga, nie? Czyli on ma problem, żeby złożyć redukcję szybko. Magowie mają tylko Morello. Mógłby złożyć tego Blade'a, co zmieni Executioner Calling, czy Executioner Blade, jak to się tam nazywa. Ale to zmarnuje osiemset golda praktycznie. No ja go to w stanie wydancować jestem na tych. Uciekniesz? Bo nie mam ochoty cię gonić za bardzo, pomagać teraz. Oj, muszę pamiętać o tej pasywce, no, o tym basicu lepszym. Już też many nie ma, bo miał słaby zakup. Tylko gemik kupił. A ja cały czas po prostu spamuję Q. Tak jak mówię, no broken jest Vladimir, grajcie. Jak ktoś umie grać i podoba mu się taki playstyle, to niech sobie pyka. To nie jest postać dla mnie, ale myślę, że mm, w Team YouTube może go no, nagram. To też zależy od kompozycji. Teraz miałbym Erkę, to by zginął ogólnie ten. Chociaż ma barierę, ale raczej Ignite by go dobił. On teraz wraca do bazy, więc my musimy spuszować to ładnie. I plejcika weźmiemy, bo katapulta leci. Dariusz na Garena, lubię te matchupy, to są takie bardzo lore friendly, że tak powiem. Że Noxus na Demację walczy. Tych dwóch głównych generałów. On traci minionki, mnie to bardzo cieszy. Puszuję trochę już za bardzo głęboko, ale powiedzmy, że mogę. Pół H P stracił na jednym tradzie. Ja mam Manoflow bandę i mi nigdy ze swoich speli nie, nie uderzy. tysiąc pięćset golda. No, po, powinien mieć sto farmy i byłaby idealna gierka na tym Władimirze na razie. No nie, nie, że tak narzekam. Bucik skoczył, subcio. Teraz bym go chyba na czerwonym wzmocnieniu znowu mogę spróbować zabić. Zobaczymy, tak sobie w niego wjadę dla beki, żeby zobaczyć, czy jestem w stanie go wybombić.
Z Wajgo wymówiłem w sumie. Ale jestem ciekawy, czy sam bym dał radę. Bo ona trochę obrażeń włożyła mimo wszystko z tego kół. I wiecie, ja tak mogę zrobić, bo zawsze mam tego pula, więc jak się coś złego stanie, nie wejdzie mi akcja, to zawsze mam opcję pula i to jest, kurde, no to jest mocne, no nie będę ukrywać. Nie wiem, jak Vladimira można, no na linii go czegoś trzeba potyrać, są takie piki. Jace na topie wiem, że na pewno na niego wygrywa. Sobie jeszcze jednego plate'a zgriduję. Jaki jest zasięg, też muszę sobie zobaczyć dokładnie, coś takiego pewnie dotąd gdzieś. Żeby jak najwięcej czasu oszczędzić na powrót do bazy. sześć dwa na razie widzę. Jak sobie bocik radzi, bo też wygrywa. Top wygrywa, na razie jest bardzo dobrze dla nas. Plus my się skalujemy. Tak i myślę, że teraz y, fajne buildy takie pod, pod nazwą Roła drugie, a czyli Rabadon drugi przedmiot. Wiecie, no z tego dostaję H P, no już mam prawie tysiąc osiemset H P. W jedenastej minucie. Potem Zonia jakaś. Wiem, że jeszcze jest popularne to bardzo, ten Spellbinder, ale nie jestem fanem jego, szczerze mówiąc. Znaczy jest okej, ale no nie widzę sensu opóźniania tego Rabadona, o. A składanie dwóch tych przedmiotów też nie jestem fanem, bo są drogie dosyć. On nie ma wizji, musi na ślepo grać. Wiem, co może zniszczyć, to jego pasywa jest. Ale jak będę po prostu cały czas spamować kół i nie, nie brać jakichś głupich trade'ów, to go potyram. To już mam bardzo dobre obrażenia. Dziesiąty poziom to jest dziesięć C D R-ów kolejnych z runek. Dokładnie wskoczyło teraz, już jest trzydzieści jeden procent. Mam jeden przedmiot tylko pod dziesięć.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Mi się w dżungli działo, nie? Nie
An enemy has been slain.
wiem, czy go znowu zerki nie zabije z Ignite'a. No wave clear, wave clear ma, to go ratuje. Ale tylko to tak naprawdę. Myślę, że kolejne wzmocnienie i protobelt to w niego wjeżdżam. Już one-shotuję wave'a całego. Znaczy ręcz mi te już one-shotuję. Nie wiem, nie mogę go chyba zerkować w sumie teraz. Ale musi do bazy wracać, bo im dłużej tutaj czeka, tym bardziej jest narażony, że tak powiem.
A to jeszcze to jest początek gierki, nie? A wyobraźcie sobie, że ta postać się dopiero w lejcie tak się jak odpala. Bo ma jeden z lepszych scalingów właśnie przez tą swoją pasywkę, że H P dostaje za P. Ciekawe, czego ruszą tego Włada. No moim zdaniem jest właśnie skubany mocny. Na początku jest słaby level jeden dwa, to, to nic nie robi, bo te Q ma dziewięć sekund cooldownu, no ale potem niszczy już. W sumie ciekawe, że się nie zaciął ten Panteon.
Turret plating will soon fall.
A w sumie nie musiałem chyba robić tego, bo on by o, nie miał tego, nie miał tego swojego... Nie miał swojego tego dywanu takiego. Bariera, no. Za późno erkę rzuciłem, ale zobaczyłem, że on tak zawrócił w moją stronę. No ale dobra, on dwóch summonerów nie ma.
An enemy has been slain. Double kill.
Jest dziesięć trzy to się stompik z tego robi niestety. No, Panteon nic jakoś nie pomaga. Nie wiem jak ten Panteon. No, Panteon to jest jeden z lepszych postaci na early game moim zdaniem, jeśli chodzi o dżunglę teraz.
Your team has destroyed a turret.
Możemy to jeszcze jakoś trollować, no. Jest oczywiście taka opcja. Mimo wszystko to jest Liga Legend. Ej, ja mam na Rabadona, zrobię te kurczaki i mam na Rabadonka. W piętnastej minucie będzie Rabadonek. Ja mam dużo pieniążków, koledzy. Dajcie wrócić chłopcowi.
Shut down.
Mhm. No i też z Tepekiem polecam grać, bo flanki Władimirem są mocarne. Ale no, że na midzie grałem, to mogę sobie z Ignite'em pozwolić zagrać. Chociaż na A D carry, jak może macie dużo A D obrażeń i potrzebujecie magicznych, to możecie Włada też piknąć, nie? Tylko na bocie mi się nie podoba pod tym względem, że on bardzo zyskuje na poziomach. Cholernie dużo zyskuje na poziomach, dlatego no, dzielenie expa na dwa na bocie może nie być takie dobre dla niego, ale jak gra się długo pociągnie, czemu nie? To jest bardzo szybki Rabadon i ping stoi to jeszcze w krzaczku, to jest mój, nie? No, to jest mój. Sivir powinna na topa zrotować po tę jedynkę ostatnią. Ja też nie mam już za bardzo nic do roboty. Kraba zrobię i wizję w dżungli przeciwnika.
No takie właśnie wejście jest takie sobie, nie? Ale jak odpalę Phase Rusha albo rzucę R-kę, bo na samej R C już dostaję movement speed z tego i z runy. Już to lepiej wygląda od razu. Mm, Herolda można zrobić. Nie wiem, czy on warda wrzucił do zwardowanego już punktu. Tu mamy Pinkersa, go sukujesz. Chyba umrze, jak go nikt nie uleczy. No.
Three.
No właśnie, ja w mordę dostanę.
An enemy has been slain.
A go można zabić.
Rampage.
Nie wiem, spalenie flesza jest takie mądre, no ale kilki zyskuje, no kilek to kilek, nie?
Your team has destroyed.
W sumie chyba czwarty kill i czwarty raz to samo robię z tym flashem takim. O.
Kill.
No też nie umówmy się, no... No jest point on click te Q, nie? To nie jest nic nadzwyczajnego, że ja po prostu w, w typka klikam Q i wysysam całe H P, no. Ej, to będzie kolejny siedemnastominutowy odcinek. Hmm.
Your team
No tak wyszło, no każda linia wygrała, nic na to nie poradzę. No pewnie go wrzucę ten odcinek, jak nie będę mieć odcinka na dany dzień, no a to mi się często zdarza ostatnio, wam powiem. Muszę się po prostu wziąć za siebie, jeśli chodzi o to nagrywanie, bo się opierdzielam ostatnio. I te streamy też obiecałem i nie widać tych streamów jakoś. Na ten drugi monitor czekam, bo mi brakuje trochę kasy, bo chcę, chcę sobie kupić taki wypasiony i ten, co teraz mam, by posłużył do czatu, nie? A jak już teraz chcę kupić sobie dobry monitor, ten na gó- jako główny ekran, to już wolę sobie pozbierać hajsy. E, dobra, sprzedaj to. Kup mi C D R ostatnio i stopwatch, mi się to podoba ten zakup. Bo teraz mi doleci, do czterdziestu pięciu mi doleci na osiemnastym poziomie, znaczy chyba na szesnastym, na którym to wchodzi, nawet nie wiem. Te dziesięć procent z run. Bo trzech procent brakuje, czyli na piętnastym? Możliwe, sprawdzimy sobie, bo ja nie wiem, bo rzadko biorę te runy, w C, te C D R-y w runach takich, rzad, bardzo rzadko biorę. Że wszyscy tam A D biorą, albo attack speed właśnie przeważnie. Void byłby też ok, ale no... Zonia jest super fajna na Władimirze. Macie coś takiego, że robicie combo całe, robicie pula, wchodzicie w zonie i zazwyczaj jeszcze po wyjściu z zoni mam czasami pull znowu wróci. I to jest takie no wow po prostu. Bo kupujecie cholernie dużo czasu swojej drużynie. No ale ta gierka już jest niestety raczej skończona. Musielibyśmy hard destroyować, a widzę, że drużyna nie gra jakoś, wiecie, nie, nie wywalają się głupio.
Oni tam coś nie awczy już chyba. Był brand na A D carry, no nie pykło. Powinno pyknąć, szczerze mówiąc. Kurde, fajnie ten bot. Już mam ochotę nim pograć więcej. Ale tu R K wysiądzie. Muszę to zdoniować. No, nie żyje niestety. Mógł też agro zebrać zwierzę, ale no już za głęboko już. Ale fajnie na tym movement speedzie wleciałem, nie? Pamiętajcie, że R K to nie są obrażenia, ale to jest zwiększenie, że to nie są obrażenia takie czyste, tylko to jest po prostu buff, debuff na przeciwników, że oni zbierają więcej na japę przez ile? Przez sześć, cztery sekundy, no. dwanaście, dziesięć, a chyba na trzecim jest dwanaście. Czy tak to bije, to jest pięćset obrażeń, nie? Ale to właśnie chodzi o to, że ludzie zbierają przez cztery sekundy więcej obrażeń na japę, to jest główna siła tego, więc to traficie w trzech, czterech, to macie teamfight wygrany praktycznie, jak ktoś dołoży jakieś obrażenia. Dobra, to był Władimirek. Odcinek taki na zapas. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki.